Czy wiesz, że oliwa z oliwek, ten płynny złoty skarb, może być zarówno sprzymierzeńcem, jak i zagrożeniem dla naszego zdrowia w zależności od tego, z czym ją łączymy? Dziś odkryjemy najlepsze i najgorsze połączenia z oliwą z oliwek, a niektóre efekty, jakie mogą wywołać niektóre produkty spożywane z nią, mogą Cię zaskoczyć. Jestem dr Josef Nowak, a jeśli chcesz nauczyć się, jak używać oliwy z oliwek w najzdrowszy sposób, już teraz polub ten film i zasubskrybuj kanał. Zrozummy razem, jak ten składnik, tak obecny w naszej kuchni, może przynieść niesamowite korzyści lub stać się zagrożeniem. Gotowy. Zaczynajmy! Oliwa z oliwek ma bogatą historię sięgającą wielu wieków i jest jednym z pierwszych roślinnych tłuszczów stosowanych przez starożytne cywilizacje, takie jak Egipcjanie, Grecy i Rzymianie. Była czymś więcej niż tylko jedzeniem, uważano ją za symbol bogactwa, uzdrawiania, a nawet duchowości. Dziś oliwa z oliwek wciąż jest podstawą diety śródziemnomorskiej, znanej z korzystnego wpływu na zdrowie oraz długowieczność, którą zapewnia ludziom ją stosującym. Pod względem zdrowia oliwa z oliwek to prawdziwy skarb. Jest bogata w jednonienasycone kwasy tłuszczowe, głównie kwas oleinowy, który pomaga obniżyć poziom złego cholesterolu LDL i zwiększa poziom dobrego cholesterolu HDL. Ta kombinacja sprzyja zdrowiu serca i zmniejsza ryzyko chorób wieńcowych. Ponadto oliwa jest pełna przeciwutleniaczy i polifenoli, które zwalczają stany zapalne i wolne rodniki, chroniąc komórki przed przedwczesnym starzeniem się i uszkodzeniami prowadzącymi do chorób przewlekłych. Ale oliwa z oliwek to coś więcej niż wsparcie dla zdrowia serca. Badania sugerują, że regularne jej spożycie może odgrywać rolę w zapobieganiu rakowi i demencji. Polifenole i bioaktywne związki obecne w oliwie mają właściwości antyrakowe, hamując rozwój komórek nowotworowych i chroniąc DNA komórkowe. Ponadto, jako silny środek przeciwzapalny, pomaga chronić mózg przed procesami zapalnymi związanymi z demencją i chorobą Alzheimera. Te związki wzmacniają pamięć i poprawiają funkcje poznawcze, co czyni oliwę z oliwek sprzymierzeńcem w zapobieganiu tym schorzeniom. W jaki sposób najchętniej spożywasz oliwę? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Odżywianie to zawsze bardzo ważny temat dla naszego zdrowia. Dlatego na ograniczony czas w komentarzu zostawię link do darmowej książki cyfrowej na temat 50 produktów antyrakowych i jak mogą one chronić Twoje zdrowie. Pobierz już teraz i zacznij zmieniać swoją dietę na dłuższe i szczęśliwsze życie. Oliwa z oliwek, podobnie jak każdy inny produkt spożywczy, musi być ostrożnie stosowana w połączeniach. Istnieją składniki, które mogą zwiększyć jej korzyści, podczas gdy inne mogą osłabić jej działanie. Zacznijmy od zrozumienia, których kombinacji należy unikać, a które mogą być wartościowe, aby maksymalnie wykorzystać wszystko, co oliwa ma do zaoferowania. Pierwsze złe połączenie to oliwa z oliwek i czerwone mięso.
Oliwa z oliwek jest niezwykle zdrowa, ale łączenie jej z czerwonym mięsem może nie być korzystnym wyborem. Czerwone mięso, szczególnie tłuste kawałki, wiąże się z większym ryzykiem zachorowania na raka oraz promuje procesy zapalne w organizmie. Ten stan zapalny jest dodatkowo nasilany przez spożycie tłuszczów nasyconych obecnych w mięsie, co może wywołać stres oksydacyjny, zwłaszcza w układzie trawiennym. Łącząc oliwę z czerwonym mięsem, duża część antyoksydacyjnych właściwości oliwy może zostać zneutralizowana przez wysoki poziom tłuszczów nasyconych w mięsie. Ta mieszanka może również sprzyjać powstawaniu szkodliwych związków, takich jak aminy i heterocykliczne, czyli toksyczne substancje tworzące się podczas gotowania w wysokich temperaturach, które są związane ze zwiększonym ryzykiem raka, zwłaszcza okrężnicy i żołądka. Chociaż oliwa chroni przed starzeniem się komórek, połączenie jej z czerwonym mięsem może osłabić część tych korzyści, negatywnie wpływając na zdrowie jelit i serca. Aby skorzystać z zalet oliwy, warto łączyć ją z chudszymi źródłami białka, takimi jak ryby i warzywa bogate w błonnik. W ten sposób zachowujesz właściwości antyoksydacyjne oliwy, wspierając zdrowie układu trawiennego i sercowo-naczyniowego. Nasze pierwsze dobre połączenie to oliwa z oliwek i pomidor. Oliwa i pomidor to fantastyczna kombinacja, pełna korzyści zdrowotnych. Pomidor naturalnie bogaty jest w likopen, silny antyoksydant związany z profilaktyką chorób serca i niektórych nowotworów, takich jak rak prostaty. Co więcej, likopen jest lepiej wchłaniany przez organizm, gdy spożywany jest z tłuszczem, takim jak oliwa z oliwek, co czyni to połączenie idealnym. Łącząc oliwę z pomidorem, maksymalizujesz wchłanianie likopenu i innych składników rozpuszczalnych w tłuszczach, tworząc prawdziwe superjedzenie. Ta para jest również korzystna dla zdrowia skóry i układu odpornościowego, ponieważ likopen i antyoksydanty z oliwy działają synergicznie, zwalczając wolne rodniki i zmniejszając stan zapalny w organizmie. Ta współpraca pomaga chronić komórki przed przedwczesnym starzeniem się i uszkodzeniami, oferując dodatkową warstwę ochrony przed chorobami przewlekłymi. Spróbuj przygotować świeżą sałatkę z pomidorami i skropić ją dobrą oliwą extra virgin, albo zrobić domowy sos z tych składników. To pyszny i skuteczny sposób na dbanie o swoje zdrowie każdego dnia. Drugie złe połączenie to oliwa z oliwek i sery przetworzone. Połączenie oliwy z serami przetworzonymi to druga rzecz, której warto unikać w diecie. Sery przetworzone, takie jak śmietanka czy sery topione, są często pełne tłuszczów nasyconych i sztucznych dodatków, które mogą być szkodliwe dla zdrowia. Te składniki nie tylko obciążają układ trawienny, ale także są związane ze zwiększonym ryzykiem chorób układu sercowo-naczyniowego.
Wysoka zawartość sodu w tych serach przetworzonych może prowadzić do zatrzymania wody i podniesienia ciśnienia krwi, co dodatkowo przyczynia się do problemów zdrowotnych na dłuższą metę. Kiedy oliwa jest łączona z serami przetworzonymi, jej korzystne właściwości zostają zneutralizowane. Tłuszcze nasycone podnoszą poziom cholesterolu LDL, tak zwany złego cholesterolu, co skutkuje zwiększonym ryzykiem nadciśnienia i chorób serca. Ta kombinacja nie tylko zmniejsza pozytywne efekty oliwy, ale także może być czynnikiem wywołującym przewlekłe choroby na przestrzeni czasu. Dlatego lepiej unikać tego połączenia, aby zachować zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Jeśli uwielbiasz ser, wybieraj mniej przetworzone odmiany, takie jak sery świeże lub dojrzewające w sposób rzemieślniczy i spożywaj je z umiarem. Oliwa znacznie lepiej komponuje się z produktami świeżymi i naturalnymi, pomagając czerpać z jej dobroczynnych właściwości. Drugie dobre połączenie. Oliwa z oliwek i cebula. Teraz przejdźmy do zdrowego i pysznego połączenia. Oliwy z oliwek i cebuli. Cebula to prawdziwa sojuszniczka zdrowia, bogata w antyoksydanty, takie jak kwercetyna, która ma właściwości przeciwzapalne i przeciwbakteryjne. Kiedy dusimy cebulę na oliwie, bioaktywne związki obecne w obu składnikach wzmacniają się nawzajem, tworząc synergię, która przynosi organizmowi jeszcze więcej korzyści. To połączenie nie tylko pomaga wzmocnić układ odpornościowy, ale także zwalcza stany zapalne i poprawia krążenie krwi. Kwercetyna, obecna w cebuli, wykazuje właściwości, które mogą pomóc w obniżeniu ciśnienia krwi i ochronie serca. Dodatkowo, smak karmelizowanej cebuli na oliwie jest nieodparty, dodając wyjątkowy akcent do każdego dania. Niezależnie od tego, czy w ciepłych potrawach, takich jak zupy i smażone dania, czy w świeżych sałatkach, ta para jest wszechstronna i smaczna. Wprowadzając to połączenie do swojej diety, nie tylko podkreślasz smak potraw, ale także wspierasz zdrowie w pyszny sposób. Spróbuj podsmażyć cebulę na oliwie extra virgin i odkryj, jak wspaniale ta para wpływa na twój smak i dobre samopoczucie. Trzecie złe połączenie. Oliwa z oliwek i migdały. Migdały są często uznawane za doskonałe źródło składników odżywczych, bogate w zdrowe tłuszcze, białka i błonnik. Jednakże, gdy są łączone z oliwą z oliwek, może dojść do nadmiaru spożycia lipidów. Obie opcje są zdrowe same w sobie, ale ich spożycie razem może skutkować nadmiernym ładunkiem kalorii i tłuszczów. To połączenie może przeciążyć układ trawienny, utrudniając prawidłowe trawienie i powodując dyskomfort żołądkowy. Dodatkowo, wysoka zawartość tłuszczu w tej mieszance może zakłócać wchłanianie innych istotnych składników odżywczych, zwłaszcza tych, które również rozpuszczają się w tłuszczach.
Oznacza to, że zamiast zwiększać korzyści z obu opcji, to połączenie może ograniczać efektywność organizmu w odpowiednim wykorzystaniu składników odżywczych. Z czasem nadmiar kalorii i tłuszczów może prowadzić do przyrostu masy ciała i problemów metabolicznych, takich jak insulinooporność. Aby zmaksymalizować korzyści obu składników, najlepiej spożywać je w różnych porach. Możesz cieszyć się jako zdrową przekąską w ciągu dnia, a oliwę z oliwek dodać do sałatek lub ciepłych potraw wieczorem. Dzięki temu Twój organizm skorzysta z najlepszych właściwości każdego z nich, bez przeciążania układu trawiennego. Trzecie dobre połączenie. Oliwa z oliwek i szpinak. Na zakończenie przyjrzyjmy się doskonałemu połączeniu oliwy z oliwek i szpinaku. Szpinak to prawdziwe superjedzenie, pełne żelaza, witamin A, C i K, a także przeciwutleniaczy, które pomagają chronić komórki organizmu. Gdy łączysz szpinak z oliwą, korzyści się zwielokrotniają. Oliwa nie tylko poprawia smak, ale również wzmacnia wchłanianie witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, takich jak witamina A, która jest niezbędna dla zdrowia wzroku i skóry. To połączenie jest idealne do wzmocnienia układu odpornościowego, ponieważ zarówno oliwa, jak i szpinak zawierają związki przeciwutleniające, które zwalczają stres oksydacyjny w organizmie. Dodatkowo oliwa dodaje delikatnej tekstury i bogatego smaku, które sprawiają, że szpinak staje się jeszcze przyjemniejszy w różnych potrawach. Możesz je wykorzystać razem w świeżych sałatkach, daniach smażonych, zupach, a nawet w zdrowych sufletach, zwiększając wartość odżywczą posiłków w smaczny sposób. Dodając to połączenie do swojej diety, nie tylko promujesz zdrowie, ale także sprawiasz, że posiłki stają się smaczniejsze. Spróbuj dodać oliwę do gotowanego lub świeżego szpinaku i odkryj, jak ta para może korzystnie wpłynąć na Twoje podniebienie i zdrowie. I jak podobały Ci się te wskazówki? Teraz wiesz, jak najlepiej korzystać z oliwy i dokonywać zdrowych wyborów na co dzień. Nie zapomnij polubić filmiku, zasubskrybować kanał i udostępnić go osobom, które również powinny poznać te połączenia. Do zobaczenia w następnym filmie.